O. Witam, siemanko, witam wszystkich, moi drodzy. Przerwa streamerska. Czekajcie, jeszcze światło chyba jest potrzebne. Albo niepotrzebne. O. A, nie wziąłem bułek. Kurde, czekajcie, bo nie wziąłem bułek. Nie wziąłem bułek. Moment, kurde, nie wziąłem bułek. Przybliżenie na pomidora. Ujuruna. Dobra. Dobra, witam wszystkich bardzo gorąco, siemanko, z tej strony Bonkol, moi drodzy. Streamujemy, nagrywamy materiały na YouTube i w ogóle. Słuchajcie, robimy dzisiaj przerwę, dzisiaj specjalna potrawa. Proszę, hot dogi UU. To są takie hot dogi, że jak zjecie je, to będziecie mówić uuu, ale dobre. Dlaczego hot dogi UU? Ponieważ zobaczcie, proszę bardzo, czy wam to nie przypomina jakiejś literki? To są hot dogi UU. Zrobimy dzisiaj dwa. Jeden zjem, drugi rozdam na giveawayu. Także trzeba wpisać, czekajcie, jaka jest komenda? Wykrzyknik UU. Do hot dogów. Szybko, szybko, bo nie ma czasu, bo tam ludzie uciekają. Bierzemy tak, parówki. Parówki, moi drodzy, razy dwa, ale to nie są parówki dzisiaj od Magdy Gessler, bo ja dzisiaj na randkę nie idę. Także proszę bardzo. Oczywiście, no ketchupik, musztardka, tutaj będą jakieś dodateczki. No i to, no to tyle, nie? No to wiadomo. Słuchajcie, odpalamy pierw piekarnikus. Sobie go tu na 440. O. Jest na 440. Teraz tak, tutaj mamy, bo tu jest żur generalnie. Lubi ktoś żur? Fajny żur. Z ziemniakami, nie wiem, czy ktoś je, ale to nie, to sobie na potem zrobimy. No to dobra. Jedziemy. Tutaj odpalamy. I tutaj będziemy paróweczki. Tutaj się parówki. Jak ktoś nie wie, no to jest super, moi drodzy. Proszę, folię tak ściągam. Bo tą folię, moi drodzy, wszystko jedną ręką, no. Wszystko, kurde, mol. No nie wiem, albo muszę tą... To jest, one są z Berlina sprowadzane, bo czekajcie, czy w ogóle tu jest... Może ekran był źle. Ale tą folię. O. To jest pierwsza paróweczka. Teraz nie wiem, czy ktoś wygrał już. Możecie napisać, bo ja nie widzę czatu. Kto tam już wygrał, to moderatorzy ogarną. Kto wygrał już tą...
Parówkę. Znaczy hot doga. To są brzydkie rzeczy, to potem wyrzucamy. I jak będziemy tu działać? Piekarnik się rozgrzewa, to wiadomo. To wrzucamy, zaraz będzie rozgrzana woda. Moi drodzy, przygotujemy sobie jeszcze pomidor. O kurde, ja mam jeszcze cebulkę prażoną. Ja wam ją pokażę. Mam super cebulkę prażoną. Polecam. W takich marketach tam Biedronki, Lidle i tak dalej. To jest akurat z Lidla. Taka cebulka smażona, prażona kosztuje 3 zł, taki pojemniczek. To możecie dodawać. Jak to pachnie. Osoby ze subskrypcją na moim kanale Twitch mają też oczywiście opcję wąchania. Ach, to jest pyszne. Dobra, lecimy. Teraz tak, muszę sobie jakiś talerz ogarnąć, także tutaj sobie zrobimy taką profesjonalną miejscóweczkę. O. Czekajcie, tak. Chwila. Parówy wrzucamy na wodę. Ja wrzucam je. Chcecie zobaczyć? Parówa raz. One się nie mieszczą. Parówa dwa. Oczywiście na malutki ogień. Hopla, hopla. I te dwie bułeczki UU. Dwie bułeczki UU wrzucamy do piekarnika. Nie mogę wam go pokazać, bo tam się dzieją cuda. Jakbym wam pokazał, co tam się dzieje, to by was głowa bolała. Pomidorek teraz, bo ja robię takie wypasione sobie hot dogi UU. Czekajcie, to jest hot dog UU, to musi tak... O. Dobra, umyjemy pomidorek. Najlepsze streamy od tej godziny Bonkol robi znów. Pomidor kroi, niczego się nie boi. Hot dogi, niam, niam, niam. Zjemy sobie hot doga. Przed nami długa droga. Gracjan Rostocki. Mówcie dzisiaj mi. Dobra. Pomidorek jest. To wyrzucamy. Dobra, oczywiście te parówy, z parówą to jest krótka piłka, nie? Bo parówki to są raz, dwa i gotowe. Co my tutaj robimy teraz? Hopla. O, najlepszy oczywiście, tu będę reklamował zawsze tę firmę, bo oni mi nie zapłacili nigdy, ale może w końcu się odezwą. Na każdym streamie, moi drodzy. Tortex. Prawdziwy, naprawdę najlepszy ketchup, który nie ma nic wspólnego z pomidorem, ale jest bardzo dobry jako ketchup, tak. To polecam serdecznie. Dobra. Tak. Tak, tu w ogóle ile, kurde, ile miodu. Czy wy wiecie w ogóle, co to jest pyłek kwiatowy? Do czego się dodaje pyłek? Miód. Miód.
I jakaś nalewka. Dobra, parówy wyciągamy. Parówy są, znaczy ja je wyłączę. One sobie ten, bułeczki się ogarniają. Bułeczki jeszcze chwila. Zaraz będziemy składać to wszystko. I złożymy cyborga. O kurde. Ale urwała. To nie było wcale dobre. Dobra. Bierzemy talerz. Wszystko jest gitarka. A, jeszcze chciałem coś pokazać, bo może nie każdy wie, ale jest coś takiego jak ciasteczka domowe. Proszę bardzo. Pyszne ciasteczka. Jak ktoś by chciał, to wylosujemy. To jest jak wróżba. To ktoś wybiera od 1 do... Ile tu jest ciasteczek? No nie wiem, od 1 do 50. I bierzemy takie ciasteczko i sprawdzamy, co tam na dole jest, ale teraz nie. To będzie giveaway potem. Dobra, sprawdzamy bułeczkę, czy już jest gotowa. Przepraszam, że tak ruszam tą kamerką, ale no niestety coś słabo, coś dzisiaj nie ogarniam tego. Moi drodzy, bułka UU gotowa. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze łyżeczkę. Pierwsza bułka przypieczona, jest taka fajna, no nie spalona taka, ale już jest superancka. O, hot dogi UU, najlepsze na świecie. I uwaga teraz. Co dajemy na spód? No to jest kwestia, wiadomo, sporna. Kto co chce. Jestem praworęczny, więc jedną ręką sobie powinienem poradzić. Dajemy troszkę ketchupu, żeby tu nie było sucho. Proszę bardzo. Na sam spód dajemy teraz paróweczkę jedną. Hopla. Jest. Next. Wszystko ready, steady. Teraz możemy... O, jest musztardka, to ja lubię. To jest very dobre. To jest najlepsza rzecz, jaką można dać. Na przykład taką musztardkę. Proszę bardzo. I to jest to, jak ja polecam. Musztardy są najlepsze. Damy jeszcze... Nie, ketchup nie. To na końcu. Teraz mamy tutaj surówkę, sałatkę surówkową. Czekajcie, bo... O Jezus, jak ona się tutaj... Ona jest niecierpliwa. Czekajcie. Ja lubię sobie tak troszkę tutaj dać czegoś takiego. Wiosennie. Proszę bardzo. Dajemy teraz jeszcze troszkę.
No tak niedużo, wiadomo, bo to nie jest, kurczę, jestem mały chłopak, to nie będziemy tak dużo dawać. Możemy dać pomidorka. Możemy dać drugi kawałek pomidorka. Możemy dać jeszcze na przykład ogóreczek, jak mamy, a nie mamy. Proszę. Na to wszystko jeszcze ketchup, bo jak za mało pomidora, to ketchup. I cebulka. Very good. Very good cebulka. I to jest, kurde, to. To jest to, co chcę. Idziemy teraz szamać. No, a jeszcze kiszony ogórek by był dobry, ale nie mamy. Dobra, to zaraz się widzimy na miejscu i lecimy zaraz.